Nazywam się Marek Kuźma, mam pięćdziesiąt dziewięć lat, z zawodu jestem taksówkarzem. Moje hobby to piłka nożna. Tą pasją zaraził mnie tata, kiedy w wieku siedmiu lat poszliśmy na derby Warszawy i od tamtej pory pokochałem piłkę nożną, a zwłaszcza oglądanie jej na stadionie.
Jestem Jola, a to jest mój mąż, gdzie jesteśmy w związku od
trzydziestu siedmiu lat, a ja mam na imię Marek. Moja choroba rozpoczęła się od długotrwałej chrypy. Bardzo mnie to po dłuższym czasie zaniepokoiło. Poszedłem do lekarza laryngologa. W rezultacie po rezonansie, który nic nie pokazał, skierował mnie do szpitala. W szpitalu przeszedłem e, biopsję, stwierdzono raka prawej fałdy głosowej. Przeszedłem operację wycięcia guza i nadal leczę się pod tym kątem. Pierwsza dowiedziała się małżonka, bo była razem ze mną w szpitalu. Później córka, no wszyscy mnie wspierali. Druga rzecz, że my, jakby tu powiedzieć, poprzez chorobę żony wiedziałem, że raka się nie umiera. Stąd y, wzajemne wsparcie w chorobie jest naturalną rzeczą dla nas.
Byliśmy ze sobą na każdym etapie choroby, od diagnozy po kolejne etapy leczenia. Obecnie jestem pacjentem onkologicznym. Stwierdzono u mnie raka piersi. Jestem w trakcie leczenia cały czas. Mój tata zawsze mówił, że nie należy się poddawać, że trzeba być silnym. Najważniejsze jest to, co ma się w głowie. Trzeba sobie zawsze wszystko poukładać.
W trakcie choroby schudłem w jakichś granicach ośmiu do dziesięciu kilogramów. Najbardziej zauważyłem spadek wagi nie wchodząc na wagę, tylko że dziurki od paska coraz dalej się wpinały.
W trakcie mojej choroby stanęła na mojej drodze fantastyczna pani doktor onkolog. Poleciła mi żywienie medyczne, abym nie straciła na wadze.
W trakcie choroby miałem również często problemy z połykaniem. Musiałem jeść mniej, częściej i dużo, dużo więcej płynnych pokarmów. Tuż po operacji rozpocząłem żywienie medyczne. Żywienie medyczne w trakcie choroby spożywałem przez okres czterech miesięcy po dwie buteleczki.
Jedną rano, drugą wieczorem. Teraz również często sięgam sobie jeszcze po ten produkt medyczny. Mała objętość produktu w pełni zaspokajała moje potrzeby żywieniowe, kiedy nie mogłem spożywać normalnych posiłków. Żywienie medyczne pomogło mi w normalnym funkcjonowaniu, zapewniało mi komfort życia i pracy zawodowej. Choroba moja przede wszystkim odebrała mi głos, który miałem. Jak poprzednio mówili mi pasażerowie, że mam głos radiowy, tak teraz w żartach mówią, że mam głos gangsterski. Dużo siły na walkę z chorobą dawała mi moja rodzina. Żona, córka, a zwłaszcza mały wnusio. Był taką gwiazdką, dla której warto żyć.
Siła i rodzina i wsparcie najbliższych jest najważniejsze.